Chrzest w rzece Jordan. Pamiętasz historię o tym, jak kapłanowi Zachariaszowi i jego żonie Elżbiecie urodził się syn? Anioł Gabriel zapowiedział Zachariaszowi narodziny dziecka i dodał, że Jan opowie światu o przyjściu Jezusa Chrystusa. Minęło wiele czasu. Jan dorósł i przygotowywał się do wielkiej służby. Miał zostać ostatnim prorokiem, który zapowie nadejście Zbawiciela. Syn Zachariasza przebywał na pustyni. Był samotnikiem i żył zupełnie inaczej niż ludzie w tamtych czasach. Jego odzież wykonana była z wielbłądziej skóry, którą obwiązywał skórzanym pasem. Żywił się tym, co znalazł na pustyni, czyli szarańczą i miodem leśnym, który wydobywał z dziupli drzew. Kiedy skończył trzydzieści lat, zaczął nauczać o Chrystusie. Z różnych stron przychodzili ludzie, aby go słuchać. Jan mówił im o karze za grzech i o tym, jak mogą się od niej uratować. Jan wzywał do upamiętania się, opowiadał o nadchodzącym Zbawicielu. Tysiące grzeszników przychodziło do niego, szczerze wyznając swoje grzechy i oddając życie Bogu. Jan szedł z nimi do rzeki Jordan i chrzcił ich. Wieści o dziwnych przepowiedniach młodego proroka coraz bardziej rozprzestrzeniały się wśród narodu izraelskiego. Tłumy ludzi przychodziły nad Jordan, aby usłyszeć ważne słowa. Upamiętajcie się, przybliżyło się bowiem Królestwo Niebieskie.
Wśród tych ludzi byli i tacy, którzy nie odpowiadali na wezwanie do skruchy. Jan się tym nie smucił, tylko jeszcze żarliwiej modlił się do Boga, aby dał mu mądrość i siły do kontynuowania swojej służby i zachęcania ludzi do pokuty. Zapowiadał też nadejście Zbawiciela, który będzie chrzcił nie wodą, ale mocą Ducha Świętego. Na podstawie Ewangelii Mateusza, rozdział trzeci, wersety od pierwszego do szóstego oraz Ewangelii Marka, rozdział pierwszy, wersety od pierwszego do siódmego oraz Księgi Izajasza, rozdział czterdziesty, wersety od pierwszego do jedenastego. Drogi przyjacielu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Droga siostro i drogi bracie, życzę Wam, abyście mogli wzrastać w wierze i poznaniu i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.